Ej, gracie w gry? Git. A gracie w nowe gry? Lubię gry wideo. Gram w nie, odkąd skończyłem osiem lat. I zawsze w głowie miałem jedną myśl. Wow, ciekawe, jak gry będą wyglądać za dziesięć lat. Ech, coś poszło nie tak i nie zrozumcie mnie źle. Gry teraz wyglądają często obłędnie, nie da się jakby przeskoczyć tego. Zaczynają się czasy, gdzie problemem jest odróżnienie klatki filmu od klatki gry, ale większość z nas raczej czuje, że coś jest z nowymi grami nie tak. I dziś postaram się to wyjaśnić. Powiedzcie mi, ile nowych gier wyszło w zeszłym roku? Odpowiedź brzmi w chuj. A powiedzcie mi, ile z tego to nowe, oryginalne produkcje? I oczywiście nie mówię tu o grach indie. Co, zaczyna się problem? sześćdziesiąt procent nowych gier to są remake'i w tych czasach oraz remastery starych gier. I rozumiem, młodzi gracze raczej nie zagrają w takiego Silent Hilla dwa oryginalnego, ewentualnie Residenta cztery. Niektóre gry zasługują na odświeżenie. Jak na przykład Resident Evil dwa, który wyszedł na pierwsze PlayStation i GameCube'a dwadzieścia siedem lat temu. Ale Chryste Panie, gra po trzech latach dostająca remaster to jest naplucie nam w mordę. To jest niedorzeczne, że jesteśmy w czasach, gdzie remake goni remake, za który trzeba zapłacić pełną cenę. I jeszcze jest inna kwestia odtwórczości twórców. Wiecie, jakie gry obecnie się sprzedają? Trzecioosobowa gra z otwartym światem z elementami R P G. Wymienię ci co najmniej sześćdziesiąt tytułów, które są identyczne. I co powiesz? Eee, one się różnią fabułą, one są prześliczne. Ta? To zajebiście. Szkoda, że nie. Kurwa! Granie w gry to nie tylko fabuła, głównie przez co kochamy gry, to jest gameplay. Fabuła też jest istotna, tak, ale jak widzę kolejną grę, co wygląda jak osiem poprzednich, to mi się żygać chce i nawet nie potrafię ich zapamiętać. Twórcy gier boją się nowości, ponieważ gaming nie jest już tylko rozrywką, tylko potężnym biznesem, który obraca rocznie miliardy dolarów. I to jest przykre, że gry zrobione przez jednego twórcę lub dwóch ziutków w piwnicy potrafią zrobić często lepsze wyniki niż duże studia deweloperskie zatrudniające setki, jak nie tysiące pracowników. Ale co się dziwicie, gry robią ludzie, co się nie znają na grach. Jestem graczem pecetowym od małego. Tak się wychowałem. I nie, nie uważam, że konsole są gorsze czy lepsze. Nie mam dziesięciu lat, żeby kłócić się o coś tak nieistotnego. Ale jest jedna rzecz, która nas wszystkich łączy. I to są gry. A twórcy gier srają na nas porówno. Zazwyczaj konsole znane są z tego, że gry są pod nie optymalizowane. Kupujesz, odpalasz, grasz. Koniec. Ale kiedy nowe gry na konsolach nie umią trzymać stabilnie klatek oraz ważą po dwieście trzysta giga, To jest coś ostro nie tak. Zazwyczaj to był nasz problem, graczy P C, a nie konsolowych, i to jest w stu procentach wina deweloperów i studiów zarządzających projektem. W tych czasach coś takiego jak optymalizacja nie istnieje. Oj, gra ci nie działa? Przykra sprawa. Weź se włącz D L S S albo kup lepszy komputer. Smile. I tu mamy wyjaśnienie, czym jest D L S S. D L S S. Deep Learning Super Sampling to technologia opracowana przez firmę Nvidia, która wykorzystuje sztuczną inteligencję i uczenie maszynowe do poprawy wydajności i jakości obrazu w grach. Jak działa D L S S? Gra renderuje się w niższej rozdzielczości, przez co obciążenie sprzętu jest mniejsze i specjalne modele A I zatrenowane na superkomputerach Nvidia skalują obraz do wyższej rozdzielczości, przez co mamy więcej F P S w grach. Dzięki ChatGPT coś, bez czego obecnie nowe gry na komputerach nie działają, bo twórcy są leniwymi kurwami. Jakby zapomnieli, że nie każdy ma superkomputer za dziesięć czy dwadzieścia tysięcy, tylko wielu z nas ma komputery za dwa cztery tysiące. Niektórzy jeszcze używają dziesięć osiemdziesiąt, przez co ludzie głównie grają w Ligę i Valoranta. Ale o tym porozmawiamy innym razem, to jest jakby głębszy temat. W ogóle ciekawostka, PlayStation pięć Pro ma swoją technologię A I, która się nazywa P S R R, <laughs> która jest dosłownie przepisaniem pracy domowej od kolegi od D L S S. To jest dosłownie ta sama technologia.
Siema, to ja z przyszłości. Chodziło mi o to, że jakby jedna i druga technologia mają to samo zastosowanie, ale nie są identyczne, ponieważ każdy z nich był napisany na zupełnie inną maszynę i na inny sprzęt. Chodzi mi o to, że dla mnie bzdurą jest to, że na konsolach będziemy generować klatki i jebać optymalizację czy coś. Tyle chciałem dopowiedzieć, elo.
Ale wracając do tematu. Problemem też są wieczne crunche, przez co deweloperzy muszą siedzieć po godzinach pracy, bo jakiś ważny powiedział, że gra wychodzi za dwa tygodnie i chuja go to obchodzi. Gry wymagają czasu. I tego się nie przeskoczy. Wiem, bo sam próbuję robić gry i się bawię tymi wszystkimi silnikami. I to jest naprawdę zajebiście skomplikowany proces. A później zdziwienie, dlaczego gracze nie kupują ich gier. Hmm, ciekawe dlaczego. Ale hej, nie zapomnijmy o gwieździe naszego programu, jakim jest... Ach, nierealny silnik pięć. Nierealne to ja mam lagi. Wielu z was pewnie nawet nie wie, czym jest Unreal pięć, więc wam szybko to wyjaśnię. Unreal Engine pięć to jest silnik do robienia gier stworzony przez firmę Epic Games. Tak, to ci od Fortnite. I problemem w tym silniku jest to, że on istnieje. Chyba nikt nie potrafi w pełni go użyć. To jest najcięższy i zarazem najbardziej skomplikowany silnik, jaki jest obecnie na rynku. Zakładam, że to przez system nodów, na których operuje. Zamiast pisać kod, to se kwadraciki łączysz, co nie? Czaisz. Klik, klak, działa. Prawda, silnik jest dedykowany pod trzy D i hiperrealizm, ale zrobienie czegoś innego niż strzelanki trzecioosobowej z otwartym światem <laughs> jest niemożliwe. Dosłownie w Unrealu masz jakieś... Dobra, out of script, bo silnik oferuje ci dziesięć projektów i zrobienie czegoś innego niż te dziesięć projektów, które zakłada first person, eee, nie umiem mówić! I zrobienie czegoś innego niż dedykowane projekty jest niemożliwe w tym silniku. Przez co są wymagania z kosmosu. Widzieliście wymagania nowego Silent Hilla dwa? Wszystko na pierwszy rzut oka wygląda poprawnie.
Unless gra na rekomendowanej specyfikacji na wysokich ustawieniach graficznych odpali ci w trzydziestu klatkach? I mówią ci, że masz odpalić D L S S, by gra ci działała w ogóle kolwiek? To jest kurwa niepoważne. Rekomendowana specyfikacja jest po to, że jak masz taki sprzęt, to gra ci na wysokich odpali z palcem w dupie. To jest chore. Albo przez niezoptymalizowane tekstury gry ważą po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt giga, bo nikt ich nie optymalizuje, bo po co? Plugin to załatwi, nie? I silnik też jest niestabilny, jak typowa alternatywka w internecie. Gra potrafi ci się wyjebać z losowego powodu, bo tak! Nie zliczę, ile razy wyjebało mi The Finals w kluczowych momentach meczu i widziałem ten komunikat. Gra załadowała źle własny skrypt. I wiecie, co jest przerażające? Teraz wszystkie nowe gry opierają się na tym silniku i to jest straszne. Oczywiście mógłbym wam mówić jeszcze o technologii R T X, która totalnie nie ma sensu w gamingu, ale twórcy i tak pod nie <laughs> optymalizują gry, gdzie na przykład nowy Stalker bez tej technologii i tak nie działa dobrze. Ale szkoda mojego i twojego czasu. Może kiedyś o tym zrobię oddzielny materiał. To, co mnie interesuje, to komentarz, wasza opinia. Jeżeli podoba wam się materiał, możecie zostawić lajka, subskrypcję dla więcej kontentu. A jak chcecie mnie wesprzeć, zapraszam na moje ko-fi. Link w opisie. Dzięki.